Witam was, z tej strony Traktor i dzisiaj już w czwartym odcinku serii Pokemon Yellow. I dzisiaj mam zamiar przejść Księżycowe Wzgorza. Widzicie, nic się nie zmieniło, w tym samym miejscu staliśmy. I tutaj mam nowego Pokemona, Zubata, Pokemon Nietoperz. A właśnie, zapomniałem przypomnieć. Zapomniałem ogółem przypomnieć, że tam nagrałem 4 odcinki właśnie z Andre Factory. I jeszcze raz rzucę do opisu link do jego kanału i on prosił was, żebyście mu tam napisali w komentarzach, czy lepiej, bo on niedługo będzie kręcić Battlefielda trójka multi, czy lepiej mu snajperkę lub jakiś pistolet. Tylko nie wiem, po prostu byście musieli tam się jego dopytać. I ogółem polecam, i ogółem subujcie mnie i jego, łapki w górę dajcie. I widziałem, że już 100 wyświetleń i to za to bardzo dziękuję w pierwszym odcinku. Zagramy w Pokemon Yellow. Bardzo dziękuję za 100 wyświetleń, dziękuję wam. A wracając do serii, tam był nowy Pokemon Zubat, Pokemon typu latająco, trującego. Ewoluuje na poziomie 20. O, znowu on. Ewoluuje na poziomie 20 w Golbata i dopiero potem jak w Krobata, to w ogóle nie w tej wersji, w Krobata, jak on będzie miał szczęście i level up w ciągu dnia. W ciągu nocy chyba. Nie, w ciągu dnia, tak, w ciągu dnia. No i tutaj kolejny nowy Pokemon, Oddish. Typ trująco, trawiasto-trujący. Z Quick Attacka po prostu będziemy go atakować. I on ewoluuje na poziomie 24 w Glooma i dopiero potem za pomocą Lifestone'a w Vipluma i obojętnie, po prostu trzeba mu dać tego Lifestone'a. I tutaj kolejny nowy Pokemon, Bellsprout. On ewoluuje podobnie jak Oddish na 24 poziomie w Weepinbella i dopiero potem jak mu się da Lifestone'a, to ewoluuje w Victreebela. No i to tyle o tych Pokemonach. I tutaj mamy kolejnego trenera. On tutaj chyba nie będzie miał żadnych nowych Pokemonów.
Zmienię sobie na Dolota. Na wszelki wypadek, że nie zabił mojego zwierzaka. I teraz użyję potiona na zwierzaku. Dwóch dokładniej. I tutaj będzie nowy typ trenera. Hiker. Widzicie, Hiker. I on ma kamienne i ziemne Pokemony takie. Z jaskiń, o właśnie. I ogółem takie kamienne i ziemne, tylko takie on ma. I jeszcze ogółem, no i z jaskiń takie, wiecie o co mi chodzi. I go pokonamy dolotem, bo łatwiej będzie dolotem ogółem go zabić. Bo tak zwierzakiem to będzie po prostu się z nim męczył. A no zwierzaczek po prostu się <laughs> przemęczy i padnie po prostu. A tego nie chcę za bardzo. Bo chciałbym, żeby on tutaj jeszcze się nam pokazał ze swojej lepszej strony. A nie, że tylko pada, pada i pada. Ale wiecie co? Myślałem, żeby ewoluować zwierzaka. Ale tak nie za bardzo, nie jestem jeszcze pewny, czy go ewoluować, czy nie. To jest po prostu dla mnie niepewna decyzja. Bardzo trudna dla mnie decyzja to jest. I dla mojego zwierzaka. No i po Oniksie. Idziemy, o właśnie. I tutaj będzie Moonstone. Tak, Moonstone. Skoro to są księżycowe wzgórza, to powinno tutaj być Moonstone, no właśnie. O, tutaj Geodude, 10 poziom. I tutaj będą jeszcze nowszy typ trenera. Grant, czyli Rocket Team. Jeżeli oglądaliście kiedyś anime, to powinniście wiedzieć, o co chodzi, że Jessie i James, to powinniście wiedzieć. Jak nie oglądaliście, to nie za bardzo tak. No o, i akurat nasz Dolot i zwierzak osiągnęli 19 poziom. Jak tam miałem nagranie, to jak tamte nagranie miałem, to w piątym odcinku to dopiero miałem 20 poziom zwierzakiem i 19 Dolotem, to tutaj po prostu już jest lepiej. Po prostu już na szybko tutaj tak przejdę, bo po prostu nie chcę się tak walczyć z nim. A tak to walki nie wiem, może będę... O, nowy typ właśnie na walki z nowymi Pokemonami będę nie w przyspieszonym tempie, tylko w zwykłym.
I to jest nowy Pokemon Grimer. Typu trującego. Pokemon Szlam chyba. Ogółem jest z błota, tak jakby zbudowany. Ewoluuje na 28 poziomie w Muka. No i to tyle o tym Pokemonie. No i tyle, ile ja wiem. Tutaj mam kolejnego nowego Pokemona, Voltorba. Ewoluuje na... Nie, po prostu nie pamiętam, na którym już poziomie. <clears throat> No i to jest Pokemon piłka. Piłka po prostu. Jak widzicie, on wygląda jak Pokeball. Użymy na niego Quick Attack. Typ tu właśnie elektryczny. I tutaj znowu kolejny nowy Pokemon. Koffing. Też typ trujący. I on jak ewoluuje, to jest taka historia, jak on właśnie ewoluuje na 28. I jest taka historia, że jak on ewoluuje, to się dwa Koffingi spotykają i się zamieniają w jedno. Właśnie, teraz wzięliśmy sobie DOME FOLLIS, czyli Kabuto. Gdybyśmy wzięli HELIX FOLLIS, to by był Omanyte. O, i tutaj kolejny nowy Pokemon Paras. Typ robak trawiasty. Ewoluuje na poziomie 28 chyba też. Nie jestem dokładnie pewny. No i ma dwa grzyby na swoich plecach. A jego wyższa ewolucja, Parasect, on jest ogółem cały zbudowany, on jest to taki cały wielki grzyb. To ja tutaj widzicie, jak z anime mamy Jessie i Jamesa. I oni mają Pokemony następujące: Ekansa na 14 poziomie, Miała, czyli nowego Pokemona, i Konfinga na 14. Miał to jest Pokemon mysz. Ewoluuje na 28 poziomie w Persjana. No i jest o nim napisane w Pokédexie, że on bardzo lubi świecące rzeczy. Tak, bardzo lubi świecące rzeczy. No i to tyle o tym miale. O, i tutaj pokażę wam w spowolnionym tempie, jak wygląda ruch Slam. O, chybiliśmy. O, właśnie tak. Bardzo mocny ruch. I na zwierzak osiągnął 20 poziom. I zaraz właśnie wyjdziemy z MT Moon. I wyszliśmy z MT Moon. Dokładnie. Zaraz tutaj będzie Cerulean City. No i jesteśmy w Cerulean City. Uleczymy sobie nasze poki.
I tutaj jest interesujący mnie Pokemon. I tutaj są wymagania. Jak nasz Pikachu będzie zadowolony, czyli będzie skakał, to dopiero będziemy mogli dostać Bulbazaura. Jak nasz Pikachu nie będzie zadowolony, to nie dostaniemy go, tylko będziemy musieli go uszczęśliwić. Najlepiej go uleczyć w Pokecentrum albo po prostu uleczyć go potionem. I wtedy on się uszczęśliwi nam. Jeżeli go często używamy. I ja nazwę Bulbazaura Bulbens. Zaraz wam... Ale nie będę wam mówił tej historii. Po prostu Bulbens. Bulbens, Bulbens. Po prostu jest Bulba. Bulba jest i Ens. Bulbens. I tak wychodzi Bulbens. No i otrzymaliśmy Bulbazaura. Czyli naszego Bulbensa. Czekajcie, miałem ogarnąć. Oj, sorry, zamuliło mnie coś. Myślałem właśnie, co teraz robić. Odcinek czwarty. To czekaj. Okej, już wróciłem. Właśnie myślałem, ile nam zostało. I zostało nam jeszcze, no, 2 minutki. Teraz po prostu opowiem tutaj, co się dzieje. I jak chcecie, będziemy... Nie, nie będę wam zdradzał, co jest w tej sali. A jak możecie się domyślić, to na pewno będą tutaj wodne Pokemony w tej sali. A liderem jest po prostu Misty. I ona ma dwa Pokemony. Dowiecie się później jakie. I jak widzicie, po prostu nasz Pikachu musi skakać. Mój Pikachu jest bardzo zadowolony, ciągle skacze po prostu. O, co to jest? Pokeball? Electrode, okej. Dobra, tutaj mamy sklep z motocyklami, nie, z rowerami, właśnie z rowerami. No i tutaj, o nie, właśnie nie wiem tego, no dobra, już możemy stoczyć walkę z Garym. Tylko, oj, oj, oj.
Wow, chyba mały fail trochę. Bulbens tutaj nie możesz walczyć jednak. To ja musi Dolot walczyć. Wow. 5 takich ruchów to dosyć dużo zabrało. No i po Spearow już padł. Teraz Bulbensa wystawimy. O Jezu. Dobra, może on też tutaj się nie przyda. To Dolota. Po prostu Bulbensa na razie tak będę jak spił. Ratata. Teraz zwierzaka wystawię. Thundershock i Slam. Teraz Eevee. To na Eevee'ego jeszcze raz znowu wystawię zwierzaka. O, coś mało. No i zakończymy go Quick Attackiem. No i nasz Bulbens osiągnął już 12 poziom. I mówi nam, że jak przejdziemy ten cały most, to tam dalej będzie Bill. No i to już mianowicie będzie koniec tego odcinka, więc żegnam was ja, Traktor, i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!